Karolina Duszczyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Naszym gościem jest badacz modeli sztucznej inteligencji, cybernetyk, pułkownik doktor inżynier Rafał Kasprzyk z Wojskowej Akademii Technicznej. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry pani.
Dzisiaj będziemy popularyzować naukę. Wytłumaczymy powszechnie znane pojęcie, które jednak zasługuje na to, żeby wyjaśnić je od podstaw, od naukowych podstaw. Bo sztuczną inteligencję znamy z zastosowań, modele językowe pomagają nam w pracy, rozmawiają z nami, wiążemy nadzieję z autonomicznymi samochodami, jeszcze większe z zastosowaniami sztucznej inteligencji w medycynie. Chcielibyśmy też, żeby maszyny wyposażone w sztuczną inteligencję zastąpiły człowieka na polu walki. Ale czy wiemy, co stoi za tymi wszystkimi systemami? Czym jest sztuczna inteligencja?
To pytanie, które bardzo często pada, nie ma też takiej jednoznacznej odpowiedzi. Może zacznę tak humanistycznie, paradoksalnie, że jest to tchnienie ciepła algorytmów do zimnych układów scalonych. Te algorytmy rozgrzewają te układy scalone i pojawia się nowy byt, sztuczna inteligencja. Niektórzy widzą tę sztuczną inteligencję jako, znowu humanistycznie mówiąc, światło, bardzo pozytywnie, niektórzy jako cień, czy nawet mrok przyszłości, który się teraz odbija w teraźniejszości. Ja widzę to jako narzędzie. Narzędzie, które jest wzmacniaczem naszej inteligencji. Ludzie budowali różnego rodzaju amplifikatory, wzmacniacze, kiedyś siły i wciąż budujemy takie wzmacniacze komunikacji, żeby się komunikować, a teraz od pewnego czasu budujemy software, który ma wzmacniać naszą inteligencję. Także w ten sposób można patrzeć na to narzędzie, które też bardzo szybko staje się coraz bardziej autonomiczne. Potrzebuje mnóstwa danych i, i to jest paliwo algorytmów sztucznej inteligencji. Siłą z kolei jest moc obliczeniowa współczesnych komputerów. No a pytaniem otwartym jest taką tajemnicą, czy kiedyś sobie ten nowy byt nie zacznie zadawać pytania sam, kim jest.
E, czyli uściślimy, e, czy to, je, czy to są algorytmy, czy to jest maszyna, czy połączenie tych dwóch elementów.
To jest połączenie hardware'u ze z softwarem. Hardware to, to, to ciało, natomiast software to umysł. Póki co umysł, może kiedyś również i duch.
Mhm.
Podałam kilka przykładów zastosowań, które znamy. Ten obszar zastosowań jest bardzo szeroki i prawdopodobnie wynika to z różnorodności takich narzędzi budowanych przez naukowców. Gdyby pan miał sklasyfikować te narzędzia sztucznej inteligencji, to jakie główne grupy moglibyśmy poznać?
Mhm. Tak, rozwój algorytmów sztucznej inteligencji to można powiedzieć, że to jest taka ewolucja w przyspieszonym tempie, w tempie wykładniczym, a klasyfikacja to jest tak, jakbyśmy próbowali malować mapę kontynentu, który jeszcze żeśmy nie odkryli i co więcej sobie nie zdajemy sprawy być może, że są inne kontynenty. Niemniej jednak próbuje się klasyfikować. Mówi się o, o silnej sztucznej inteligencji, o słabej sztucznej inteligencji, o wąskiej, szerokiej. Można by na ten temat dużo mówić, natomiast z punktu widzenia inżynier, inżyniera, inżynierskiego, jestem inżynierem, można taką taksonomię najprostszą wprowadzić, że możemy budować inteligentne maszyny, tą sztuczną inteligencję z wiedzy człowieka, bądź możemy budować inteligentne maszyny z danych. Budowa tych inteligentnych maszyn z wiedzy człowieka to jest coś, co królowało przez wiele lat i polegało na tym, że człowiek był ekspertem, czy jest ekspertem w pewnej dziedzinie.
Nauczycielem, który uczy sztuczną inteligencję.
Tak, zna reguły postępowania, rozwiązywania problemów i te reguły są przelewane na mniej lub bardziej, zwykle bardziej zaawansowany software. My rozumiemy dzięki temu tę maszynę, ponieważ reguły były wcześniej w głowie człowieka i one zostały czasami z błędami, a czasami sam człowiek już te reguły miał błędne w swojej głowie, przelane na software.
Mhm.
Natomiast od pewnego czasu króluje takie podejście, które określane jest też mianem uczenia maszynowego, uczenia z danych, kiedy my nie potrzebujemy eksperta, tak rozumianego jak w, w, na te, w tej pierwszej ścieżce. Potrzebujemy natomiast bardzo, bardzo dużo danych i mamy szereg algorytmów uczenia maszynowego, to jest software, który z tych danych uczy się reguł postępowania, uczy się właśnie tej wiedzy, czyli jakby z danych mamy ekstrakcję wiedzy przez maszynę.
Mhm.
I powstaje software dwa zero i to są, i to są właśnie najczęściej współczesne implementacje algorytmów sztucznej inteligencji.
Zastosowania.
Tak.
Czy mogę to rozumieć jako <clears throat> rozpędzenie tej sztucznej inteligencji, pozwolenie jej na samodzielne uczenie się i potem już nie do końca wiemy, jakie procesy zachodzą podczas tego uczenia się?
Tak, bardzo słuszna uwaga i, i właśnie o to chodzi, że to drugie podejście uczenia z danych, w szczególności przy zastosowaniu głębokiego uczenia, głębokich sieci neuronowych, Powstaje software, który bardzo często świetnie sobie radzi w różnych obszarach, dużo lepiej niż człowiek, natomiast my nie do końca rozumiemy reguły postępowania tej maszyny. Oczywiście, ponieważ umiemy budować takie maszyny, rozumiemy algorytm, który buduje model ostatecznie funkcjonowania tej maszyny, możemy się domyślać, ale nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć ze stuprocentową pewnością, jaką decyzję podejmie maszyna, tak wytrenowana, i jakie reguły stały właśnie za tą decyzją. Próbujemy oczywiście to wyjaśnić i to jest taki obszar określany mianem Explainable A I, wyjaśnialnej A I, ponieważ no, nie lubimy, a czasami nie możemy, w szczególności w wojsku, w wojsku wykorzystywać maszyn, które nie wiemy, na jakich zasadach działają, funkcjonują.
Co jest w środku? Mhm. Jak rozumiem, dostarczamy w tym drugim sposobie uczenia maszyn, dostarczamy mnóstwo danych, naukowcy dostarczają danych. Jak rozumieć te dane? To jest ten zasób informacji, który człowiek czerpie z otoczenia poprzez swoje zmysły. Ale nie tylko.
W, w różny sposób, to zależy też, to zależy też, to wszystko zależy, e, do jakiego problemu budujemy tę maszynę.
Co to są te dane, którymi ona się karmi?
No na przykład jeśli chodzi o duże modele językowe, ten obszar, który teraz jest mega popularny i spowodował ogromny hype na sztuczną inteligencję, to są po prostu dane, które są zgromadzone w szczególności w internecie i proces uczenia takiej maszyny polega w pierwszym kroku na kompresji tych danych.
Kompresja, trudne słowo.
Czyli po prostu chodzi o efektywny zapis w parametrach sieci neuronowych tych rozproszonych, tej rozproszonej wiedzy, która występuje w danych na różnych portalach społecznościowych.
Czyli mamy wiedzę wyrażoną poprzez słowa, zdania, wyrażenia, ale też dane to przecież obrazy, dźwięki, co jeszcze?
Tak, mamy teraz również modele multimodalne, które uczą się nie tylko z tekstu, ale z obrazu, z dźwięku. Generalnie wszystko sensorujemy. W tym momencie taka jest, taki jest kierunek, że zbieramy dane, ponieważ możemy, mamy takie możliwości gromadzenia potężnej ilości danych, a potem się zastanawiamy, do czego te dane możemy wykorzystać, właśnie w szczególności z wykorzystaniem algorytmów uczenia maszynowego.
To odkryjmy kulisy zastosowań wojskowych, bo tych nie znamy powszechnie. Ostatnio zostało ogłoszone powstanie Centrum Implementacji Sztucznej Inteligencji, C I S I.
Mhm.
Implementacja to wdrożenia, a S I to polski odpowiednik A I.
Tak.
Ale centrum będzie się też zajmowało badaniami. Chciałabym, żebyśmy powiedzieli, co już stosuje się w wojsku na bazie sztucznej inteligencji i jakie mamy nadzieje z tym związane.
Mhm. Nadzieje są prze, przeogromne, oczywiście również są pewne zagrożenia.
Generalnie zastosowania sztucznej inteligencji w wojsku mają na celu zdobyć przewagę nad potencjalnym przeciwnikiem. Po to prowadzone są badania w wojsku i po to się implementuje algorytmy sztucznej inteligencji w uzbrojeniu, żeby zdobyć tę przewagę.
I co one robią w uzbrojeniu?
Tak, można powiedzieć, że pozwalają nam osiągać zdolności w różnych obszarach. Przykładowo, jednym z takich obszarów zdolności wojska jest zdolność do rozpoznania, do budowania świadomości sytuacyjnej, uwspólnionego obrazu sytuacji na polu walki.
Czyli analiza obrazów, zdjęć, filmów.
W tym, tak, w tym są niezwykle skuteczne algorytmy uczenia maszynowego, które są w stanie precyzyjnie, bardzo szybko identyfikować podejrzane obiekty, rozpoznawać je i śledzić, tak?
Mhm.
To jest jedno z grubych takich zastosowań również w cywilu, chociażby w autonomicznych pojazdach. Natomiast w wojsku no, chodzi o to, żeby zbierać dane i budować ten uwspólniony obraz sytuacji, który jest z kolei takim, taką, takim sposobem osiągania zdolności do dowodzenia. No, żeby dowodzić, właśnie trzeba mieć ten uwspólniony obraz sytuacji, mieć zdolności do fuzji danych z olbrzymiej ilości sensorów, którymi są opakowane współczesne środki walki.
Dużo informacji.
Także sztuczna inteligencja również w tym momencie to wariantowanie, potencjalne kierunki działań, courses of action, jest w stanie podpowiadać i rekomendować to, co dowódca powinien według tego algorytmu na danym etapie prowadzenia operacji wybrać. Oczywiście dowódca nie musi, na szczęście, i, i, i mam nadzieję, że nigdy w tym kierunku nie, nie pójdziemy, natomiast wariantowanie, podpowiadanie potencjalnych kierunków to jest bardzo ciekawy kierunek wspierania dowódców przez sztuczną inteligencję.
Ale dowódca nie musi się słuchać.
Mamy róż, również inne obszary, gdzie sztuczna inteligencja jest wykorzystywana w wojsku, chociażby obszar obrony i ochrony wojsk, gdzie sztuczna inteligencja może być wykorzystywana do wszystkich takich działań, które są brudne, nudne, niebezpieczne, czyli, czyli chociażby kwestia minowania, kwestia rozminowania.
Czyli jak chroni wojska, jak chroni człowieka.
Nie muszą to robić ludzie, to jest niezwykle niebezpieczne i, i, i tutaj autonomiczne, czy półautonomiczne, czy sterowane pojazdy wsparte algorytmami sztucznej inteligencji mogą to robić. Mogą mask-, tak, roboty mo-, mogą maskować teren, mogą mylić pociski przeciwnika.
Roboty.
To jest też ten cały obszar związany z algorytmami sterowania bardzo dużą liczbą małych obiektów, dro-, dronami, gdzie te drony właśnie mogą być wykorzystywane do maskowania terenu, to, to, to co wspomniałem.
Mhm.
W końcu mamy obszar logistycznego zabezpieczenia działań. Jak dobrze w wojsku wiemy, logistyka to nie wszystko, ale wszystko bez logistyki to nic. No i to, tę logistykę, zaopatrywanie, tak, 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 planowanie w ogóle takich operacji zaopatrywania.
Logistyka, czyli optymalne na przykład przewożenie ciężkich ładunków. Mhm.
Podczas prowadzenia operacji zużywany, zużywają się części, pociski. Trzeba planować, przewidzieć kiedy, w jakim miejscu, ile, jakich zasobów dostarczyć. Tutaj ta sztuczna inteligencja może i jest wykorzystywana również do prognozowania potrzeb, potrzeb obsługi coraz bardziej zaawansowanego sprzętu. To nawet w naszych samochodach współczesnych mamy, gdzie zużycie poszczególnych części zależy od stylu jazdy, tak? Od, oczywiście od przejechanych kilometrów i komputer pokładowy podpowiada, kiedy należy udać się do serwisu. W wojsku mamy dużo bardziej zaawansowane maszyny, chociażby wprowadzane F trzydzieści pięć, kiedy potrzeba obsługi nie jest tak oczy-, oczywista i dla człowieka i wynika mocno ze zużycia, które zależy od, od wielu czynników i sztuczna inteligencja może, może podpowiadać. I ostatni, ostatni jakby obszar, bo bardzo ważny i tutaj jest najwięcej emocji, czyli obszar rażenia, no bo w wojsku, w wojsku nie, wojsko nie tylko rozpoznaje, dowodzi, tak, stara się chronić, chronić swoje wojska, czy w końcu zaopatruje swoje wojska, no to niszczy przeciwnika, kinetycznie czy niekinetycznie.
Niszczy cele.
I tutaj absolutnie sztuczna inteligencja może być wykorzystywana, ale na szczęście nie jest, w tym sensie, że przynajmniej póki co nie ma wdrożonych autonomicznych, śmiercionośnych systemów uzbrojenia. Natomiast kto wie, jak to będzie w przyszłości i kto wie, jeśli te maszyny będą niezwykle zaawansowane i w przypadku na przykład braku łączności z taką maszyną, czy nie zdecydują się niektóre ze stron, aby taka autonomiczna maszyna, która nie jest w stanie, z którą nie jesteśmy w stanie się skomunikować, nie podjęła właśnie działania rażenia kinetycznego, śmiercionośnego, prawda? I może ostatni jeszcze taki e, e, obszar, bardzo ważny, w szczególności dla wojsk obrony cyberprzestrzeni, ale nie tylko, e, i wykorzystanie algorytmów sztucznej inteligencji, to są kwestie operacji CyberOps, operacji technicznych na e, systemach teleinformatycznych przeciwnika i obszar InfoOps, czyli działania informacyjne.
Obszar.
Tutaj jest bardzo dużo prac, które pokazują, jak można wykorzystać i wykorzystuje się sztucz, sztuczną inteligencję.
Już się wykorzystuje mhm.
Chociażby sztuczna inteligencja może być wykorzystywana do rozpoznania, rozpoznania podatności infrastruktury teleinform-, teleinformatycznej przeciwnika, żeby gromadzić bazę właśnie tych podatności, atakować.
w cyberprzestrzeni.
Z drugiej strony my możemy rozpoznawać z wykorzystaniem algorytmów sztucznej inteligencji naszą infrastrukturę, żeby ją właśnie e, utwardzać, żeby te podatności e, usuwać.
No to powiedzmy o zagrożeniach, bo nie ma narzędzia perfekcyjnego, nie ma strategii walki czy obrony, która nie ma słabych stron. Mówi pan trudne słowa, podatności, atak w cyberprzestrzeni. Zdefiniujmy te zagrożenia, te słabości zastosowania sztucznej inteligencji w wojskowości.
E, może po... Tak, może, może powiem w ten sposób, że nawiązując do początku naszego wywiadu, że A I to narzędzie i A I to software. To nie jest jakiś taki magiczny byt, tylko to jest software. Czasami go nie rozumiemy, tak jak żeśmy sobie powiedzieli. Ponieważ to jest software, to wprowadzenie software'u zwiększa powierzchnię ataku, czyli zwiększa liczbę obiektów, które mogą mieć podatności, mogą mieć luki, które to luki podatności może wykorzystać przeciwnik.
Co to jest taka luka?
Co więcej, to jest pewna słabość systemu, to jest pewne um,
Jak to rozumieć? Takie tylne drzwi, którymi można wejść do systemu?
niekontrolowane, tak, czasami niekontrolowane, a czasami specjalnie wprowadzane tylne wejście do systemu. I w przypadku algorytmów sztucznej inteligencji jest o tyle temat skomplikowany, że ponieważ do końca nie rozumiemy tych najnowszych, dużych modeli budowanych z wykorzystaniem chociażby architektur głębokich sieci neuronowych, to one mogą mieć podatności, które nie są dla nas widoczne, również nie są widoczne dla przeciwnika, przynajmniej na początku, natomiast mogą być wyszukane, znalezione z wykorzystaniem innych algorytmów uczenia maszynowego i poja- Dokładnie.
I wtedy następuje wojna na algorytmy.
I pojawia się coś, co można nazwać wojną maszyn. Do tej pory mieliśmy do czynienia z wojną na algorytmy, głównie to dotyczyło um, obszaru kryptologii, kryptografii, kryptoanalizy. E, e, natomiast teraz ten obszar e, wojny na algorytmy no jest, jest dużo szerszy przez to, że nie tylko do kryptologii, kryptografii, kryptoanalizy wykorzystujemy te e, algorytmy. I paradoks jest taki, że taka maszyna, która niezwykle dobrze sobie radzi w jakimś obszarze, jest w stanie podejmować decyzje bardzo szybko i nie waha się, bo nie ma strachu, nie ma emocji takich, jakie ma człowiek, to przez taki złośliwy, tak zwany antagonistyczny atak może zostać zmanipulowana jak marionetka.
Czyli upraszczając złośliwy antagonistyczny atak, ktoś próbuje oszukać sztuczną inteligencję innymi algorytmami.
I
A jak można oszukać?
no, sprowadza się to do tego, najczęściej troszkę upraszczając, że przygotowujemy pewną porcję danych, per, pe, pewną perturbację, czy ja to nazywam e, złośliwy szum, który pozwala złośliwie sterować tą maszyną. To, to są tak zwane na przykład łatki antagonistyczne, które możemy umieszczać na obiektach, które powodują, że dla maszyny ten obiekt ze świata fizycznego jest zupełnie innym obiektem. Człowiek klasyfikuje bez problemu ten obiekt, przypisuje mu etykietę właściwą, natomiast ten niezwykle zaawansowany algorytm widzi zupełnie coś innego.
To podajmy przykład. Jak można oszukać autonomiczny pojazd? Na prawdziwym obiekcie jak może wyglądać taka łatka?
Tak,
Podajmy przykład ze świata, który znamy my, laicy.
to może właśnie jest dobry przykład, dlatego że jest odpowiedzią, dlaczego autonomiczne pojazdy nie jeżdżą po naszych drogach, czy nie tylko po naszych.
Mhm.
Algorytm, algorytmy, modele widzenia komputerowego, które są chociażby w systemach autonomicznych, są niezwykle zaawansowane i są niezwykle odporne na ataki takie chuligańskie, takie losowe, przypadkowe, niszczenie znaków, zamal- zamalowywanie tych znaków, za- dokładnie.
Mhm. Znaków drogowych.
Te algorytmy są tutaj odporne na tego typu działania. Natomiast w, momen- w momencie, kiedy na taki znak zostanie spre- spreparowana specjalna łatka, która nazywa się właśnie tym, tym patchem takim antagonistycznym, to zwykle jest mało widoczne dla człowieka, a już nawet jeśli jest widoczne, nie powoduje błędno, błędnej klasyfikacji.
I jakaś naklejka, farba?
Dokładnie, do, pewna naklejka, to może być jedna, może być kilka, to, to y, różnie wygląda i zwykle jest to przygotowywane przez algorytm uczenia maszynowego inny, który próbuje znaleźć podatność tego pierwszego, tego wykorzysta- wykorzystywanego do widzenia komputerowego, powiedzmy w autonomicznym e, samochodzie. I może to spowodować, i jest dużo prac takich, które to pokazują, gdzie dla e, na przykład z, znak e, stop e, poddany takiemu atakowi e, dla człowieka dalej jest znakiem stop, a e, Autonomiczny samochód widzi droga z pierwszeństwem przejazdu, tak? Czyli aż tak może się e, mylić.
Mhm. Obszar badań.
I wyobraźmy sobie, co by było, gdybyśmy tego typu algorytmy wykorzystywali w, w wojsku i następnie takie łatki byłyby szukane przez przeciwnika i nasze systemy zaczęłyby atakować nasze własne pododdziały, tak?
Mhm.
Czy nasze obiekty typu czołgi, statki powietrzne.
Niebezpieczne.
To jest niezwykle niebezpieczne, więc tutaj należy zdrowy rozsądek zastosować.
Mhm. I tu jest miejsce dla naukowców, którzy mogą wykonywać prace, które mają temu zapobiec. Jest pan zastępcą dziekana Wydziału Cybernetyki Wojskowej Akademii Technicznej. Na studiach wojskowych co roku kształci się ponad sto dwadzieścia osób, a do tego jeszcze przecież dochodzą studenci cywilni. Właściwie praca jest pewna po takich studiach. Będą pracować w Wojskach Obrony Cyberprzestrzeni, mówię o studentach mundurowych. Z kolei no tutaj ten obszar zastosowań w gospodarce też jest, no, wydaje się, na tyle perspektywiczny, że każdy z nich będzie miał pracę. Czy jednak w Polsce jest szansa na pracę naukową nad modelami sztucznej inteligencji, taką, która spotka oczekiwania ambitnych młodych badaczy? Jakie badania wykonuje się w Wojskowej Akademii Technicznej? Czy właśnie w obszarze tych wojen na algorytmy, czy jeszcze jakieś ciekawe badania? Może nam pan powiedzieć o nich tylko w prosty sposób, tak żebyśmy zrozumieli.
Ba- bardzo dużo pytań, to postaram się na te pytania odpowiedzieć. Na Wydziale Cybernetyki prowadzimy kształcenie na dwóch kierunkach. Na kierunku informatyka i na kierunku kryptologia i cyberbezpieczeństwo. Tak jak pani powiedziała, zarówno studenci cywilni, jak i wojskowi. Obecnie na, pięć, na, na wszystkich pięciu latach studiów w sumie mamy około sześćset podchorążych, kandydatów na oficerów i drugie tyle mamy wśród studentów cywilnych. Wydział Cybernetyki powstał w sześćdziesiątym ósmym roku, ponad pięćdziesiąt pięć lat temu, ponieważ już wtedy zauważono w Wojsku Polskim, że maszyny liczące, jak wtedy nazywano komputery, czy środki komunikacji są na tyle złożone z jednej strony, a z drugiej strony dają na tyle duże możliwości, że należy to wykorzystać w siłach zbrojnych.
Czyli macie długoletnie doświadczenie, a patrząc w przyszłość, czy młody, ambitny człowiek, który chce w Polsce prowadzić badania nad sztuczną inteligencją, powinien przyjść na takie studia?
Tak, i Oczywiście powinien przyjść na takie studia, jeśli chce rozwijać swoje umiejętności w obszarze sztucznej inteligencji i pracować w wojsku, to powinien przyjść na studia wojskowe. Tym bardziej, że teraz, tak jak pani powiedziała, w ramach Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni powstaje Centrum Implementacji Sztucznej Inteligencji, gdzie nasi absolwenci, w szczególności ci o specjalnościach, które dotykają tematów sztucznej inteligencji, tam będą trafiali. Jeśli ktoś jest zainteresowany sztuczną inteligencją i chce pracować w cywilu, w korporacji czy w instytucjach państwowych, to powinien przyjść na studia cywilne. Oczywiście ja zachęcam na W A T do Wojskowej Akademii Technicznej na Wydział Cybernetyki, ponieważ już dzisiaj, już dzisiaj to jest od, od wielu lat widać to, że nasi absolwenci, zarówno cywilni, jak i wojskowi, trafiają na bardzo dobre stanowiska w różnych korporacjach i bardzo dobrze, no mówiąc wprost, zarabiają, ponieważ mają wysokie kompetencje.
No to podajmy przykład takich badań. Mhm. Ale pytałam też o te przykłady projektów badawczych, w których można łączyć jedno i drugie, czyli być w laboratorium i pracować w gospodarce.
Mhm. Tak. I kształcimy i prowadzimy badania w obszarze systemów dowodzenia, czyli wykorzystanie sztucznej inteligencji do budowy efektywnych systemów dowodzenia i kontroli, systemów kierowania środkami walki, wspomagania wszelkich procesów informacyjno-decyzyjnych, czy w wojsku, czy w cywilu. Prowadzimy badania nad algorytmami chociażby do zarządzania różnego rodzaju, różnej klasy dronami, aby uczynić je bardziej autonomicznymi. Prowadzimy badania w obszarze zarówno wspomnianym przeze mnie CyberOps, tak, jak i InfoOps. Także cały, całe spektrum różnych zastosowań sztucznej inteligencji jest dotykane. No oczywiście, żeby o tych bardzo takich ciekawych tematach rozmawiać, to trzeba mieć pewne podstawy takie matematyczne, więc kształcenie u nas tak odbywa się od, od podstaw, jest bardzo mocna, mocny, mocny taki, mocne uderzenie na początku, na pierwszym roku, kiedy trzeba przejść przez matematykę, statystykę, probabilistykę, ale mamy tak i poligon intelektualny, tak, tak, żeby potem przechodzić do takich przedmiotów, które już są bliżej tych takich narzędzi obecnie budowanych i wykorzystywanych, no ale żeby je budować i wykorzystywać, to po prostu trzeba znać podstawy pewne.
Ale też poligon intelektualny. Mhm. Mhm. I wtedy można w wojnie informacyjnej też wprowadzać algorytmy sztucznej inteligencji, żeby być odpornym na ataki.
Rozumieć, rozumieć, co to jest, mhm, tak, rozumieć, co to jest proces dezinformowania i budować e, świadomość tegoż procesu i budować skuteczne metody przeciwdziałania. Tutaj o tym się też bardzo dużo mówi, bo sztuczna inteligencja jest niestety wykorzystywana do generowania deepfake'ów, czyli syntetycznych czy półsyntetycznych treści, które mogą być wykorzystywane do manipulowania osobą, grupą społeczną czy, czy całym społeczeństwem. Do tego jest wykorzystywana sztuczna inteligencja, w szczególności tak zwana generatywna sztuczna inteligencja. No ale oczywiście mamy tą zasadę miecz, miecz, tarcza, czyli również powstają pewne narzędzia oparte o algorytm sztucznej inteligencji do identyfikacji takich treści syntetycznych mających znamiona dezinformacji.
A nas ludzi uzbraja wiedza, także bardzo dziękuję za tę solidną porcję wiedzy. Dziękuję bardzo, panie pułkowniku.
Dziękuję, panie redaktor.
Rozmawiał z nami zastępca dziekana Wydziału Cybernetyki Wojskowej Akademii Technicznej, pułkownik doktor inżynier Rafał Kasprzyk. Dziękuję Państwu. Zapraszam na kolejne studio P A P w poniedziałek o godzinie dziesiątej.